Witam w trzecim odcinku e, siódmego dziennika Hardmod. I dużo się podziało. I może po pierwsze to sobie ustawię tak, jak powinno być. I wezmę sobie to. Tutaj jeszcze taką maskę mam. Od takiej jednej maszkary dostałem. Wypadło mi. To jak widzicie, to jest z modu, z moda na pistolety. I skoro już jestem przy tym modzie, na, przy tym, przy potworach, to od razu jeszcze wspomnę, jak to się nazywało. Taki, e, dzięki modowi na plecaki e, dos-, pojawiają się też zombiaki z plecakami. I jest takie jedno ulepszenie, które pozwala odtwarzać muzykę. Kilka razy miałem, miałem, kiedy w jaskiniach byłem, że słyszałem muzykę i właśnie zastanawiałem się, co to jest. Kompletnie zapomniałem, że możliwość, jest możliwość odtwarzania muzyki z plecaków. I tak, jak się okazuje, to nie było jakieś nic niezwykłego, po prostu zombiak z plecakiem, który może odtwarzać muzykę. I tak, co do plecaka, bo jak widać nie jest dosyć, prawdopodobnie nie uznacie tego, że to dosyć normalne i szczerze, sam byłem zaskoczony, kiedy to odkryłem, że można farbować, ogólnie jest biały, ale tutaj te paski niebieskie nie są z białego, a są właśnie z kolejnym, z, nie są oryginalne, tylko kolejny kolor dodałem. I żółte zapięcie to po prostu złoty plecak. Co do tego, co mam, a to tak, no nic nie mam jeszcze za bardzo. Tylko jedno ulepszenie na razie. I tak, odhaczę od razu, co tam było. A właśnie, niewidzialny pająk mnie zaatakował. A, i chyba tego nie mam zapisanego. E, tak, ale niewidzialny pająk mnie zaatakował, znaczy nie zaatakował, walczyłem, jak wbijałem sobie poziom na broni, to akurat trafiłem na niewidzialnego pająka i tylko oczy widziałem, więc to mnie zaskoczyło, muszę przyznać. Tutaj trochę jest. No teraz ogólnie pójdę po kolei. Ten plecak opowiem na koniec, skoro mamy po kolei. To tak, z tego co z początku, tutaj macie screena, jak używam tych narzędzi, a pełna wersja wieży się prezentuje tak. Znaczy pełna wersja, no trzy wieże. Trzy wieże to dużo powiedziane. Z drugiej strony też zrobiłem sobie wejście, żeby po prostu tak nie latać, bo wcześniej po prostu przeskakiwałem, a teraz chociaż różnie korzystam.
Więc tak. A, tutaj jest jedna z dwóch rzeczy. Ta. Co do diamentów, to odkryłem, że to już w poprzednim odcinku ja zapomniałem powiedzieć, że boss od orków może wydropić diamentowy blok, więc fajnie. Co do kolejnego Cthulhu, to chodzi o jeden z tu rytuałów i tu właśnie Cthulhu jest familiar. I to mnie zaciekawiło, to jest taki, taka ciekawostka. Woda. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tą wodą. Sprawdzę sobie na screenach. I szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Trochę mnie atakowali. A co do wody. Cóż, nic do powiedzenia wody, nie wiem dlaczego to mam. Co do podróży. Dwie podróże. Dwie podróże to tak. Tam była jedna podróż w tamtą stronę. Po lodowcach łaziłem. Zacząłem screenów i tam była lawa. Szukałem nacieków wtedy, nie znalazłem. Lawa była, były parę tych, jak to się nazywało, parę struktur, ale nic takiego większego nie znalazłem. Wróciłem po prostu. Kolejna wyprawa była w tamtą stronę i tym razem poszedłem jeszcze dalej i łaziłem trochę po lodzie. I trafiłem, teraz screeny będą, i trafiłem w końcu na jaskinię z, z właśnie z tymi naciekami. Co ciekawe, to było naprawdę, tam właśnie widzicie, jak to fajnie wygląda. Nie muszę mówić. I no, zdobyłem, wróciłem i jak tu widać, budowa nacieków orki. Dlaczego to piszę? Jak tutaj się wziąłem, dla, przygotowałem do robienia tej fabryki nacieków, to dosłownie mi tu nagle orki się pojawiły. I to jest, kompletnie nie wiem jak, ale po prostu tak kątem oka zobaczyłem, patrzę się, orki, od razu zacząłem uciekać. Później, e, właśnie dzisiaj grałem też i tutaj łaziłem sobie i gdy tu był jeden z tych grzybów, które się pojawiają po pokonaniu orków, to nagle z nich wy-, wyleciało trójka orków, więc rozwalajcie je, jeżeli macie, bo najwyraźniej spawnią orki. I tak, kolejna glina.
Glinę sobie stamtąd wziąłem. Tam poszedłem. Znalazłem wysepkę, na wysepce było jezioro, a w jeziorze glina. Jeszcze tutaj lód na cieki. To było, e, chodzi o to, jak widzicie, już jest e, naprawione. Dam sobie to, żeby lód się nie pojawiał, bo kompletnie zapomniałem o tym, że może zamarznąć. I teraz tak, kopalnia lapis. Co do lapisu, to może być śmieszna historia, bo polazłem do, do kopalni. Tutaj sobie biorę, mm, brałem sobie lapis, wrzucam i nagle się okazało, że dosłownie idealnie te mi tyle weszło. Bo ja tu miałem, tak jak to widzicie, e, żelazo, węgiel rozrzucone i dosłownie tak samo miałem z lapisem. I dosłownie idealnie przeszło. Dosłownie same staki. Więc tak farta miałem. Gnom, a, a tu jeszcze takie małe ostrzeżenie co do tych gnomów cholernych. O ile nie są niebezpieczne, a przynajmniej nie uważam ich za niebezpieczne, to e, gra rozpoznaje jako potwory i nie można przy nich spać. Więc cóż, miałem parę, się zastanawiałem co to, ale sprawdziłem jeszcze dzisiaj, też sprawdziłem, bo miałem okazję, bo on po domku łaził, gnom, i faktycznie traktuje gra je jako potwory i nie można spać. Wilk. Hmm. To tak, może najpierw te wróżki. Tutaj nagle mi się pojawił e, ten pył wróżkowy. Sam, sam nie wiem skąd. Tutaj widać, trochę tego mam. Kompletnie nie wiem skąd, po prostu przychodzę, patrzę się jest. A co do tego wilka, to wilk zabił mi owcę. Po prostu wpadł tutaj. I myślę, że to przez to, że tutaj miałem jeszcze trochę ziemi i mógł przeskoczyć jakoś. E, I tak, dom to już praktycznie widzieliście. Tak się prezentuje od zewnątrz. Jeżeli sądzicie, że to jest szałas jakiś, to dobrze sądzicie. Nie będę się swoimi jakimiś umiejętnościami i wiedzą architektoniczną wykazywał, po prostu trochę czytałem i jedną książkę oczywiście, z czego to był jakiś rozdział o domach z cywilizacji słowiańskiej i właśnie tak trochę wzorowałem, że trochę pod ziemią, trochę tutaj właśnie, no mniej więcej tak. Jak ktoś chce, to sobie niech poczyta, to jest książka Cywilizacja Słowian. Tutaj na dzień dobry tak się wchodzi. Tutaj jeszcze tak zrobię. Tutaj jest dół. Jeszcze pokażę, jak mi tutaj gnom wlazł.
A tutaj tak się, tutaj nic nie ma w sumie. To są mini beczki. Tutaj górę to już chyba pokazywałem. Znaczy było widać na początku. Tutaj jeszcze pokażę tylko. Ej, nie wyszło. Tutaj ta góra to jest półpłytka, taki schowek praktycznie wychodzi. To fajnie. Mi się to spodobało, jak robiłem tą podłogę. Tutaj to było. Bo to widzicie schody, to jest to. I to było tak widać fajnie, to wyglądało i stwierdziłem, że będę, że chcę, więc jest. Też zastanawiałem się nad, nad tymi oknami i tutaj na górze i ostatecznie to jest klapa przerobiona i jest ten. Można otwierać. Co do okien normalnych to sprawdzałem i to sprawdzałem te okno. Ja stwierdziłem, że nie. I tak. Co tu jeszcze? To są, tu widać moda. To natomiast jest z innego moda, to widać. I tak. Dom już mam zrobiony. Kilof, kilof to po prostu to. Zrobiłem sobie w końcu. Rozszczepiacz atomów. Mogę usunąć z listy. Zapomniałem. I tak, myślałem, że nie będzie mi starczyło diamentów, ale się okazało, że jednak starczy. Że to było w sumie jednego diamenta poświęciłem, więc naprawdę niedużo. Myślałem, że to będzie droższe. Się okazuje, że nie. Okej. Tunel, tunel. Jedynie co mi przychodzi na myśl, tunel to tunel tutaj. O. Te czasem się te pojawiają, te latające. A co do tunelu, to tunel zrobiłem sobie tutaj. I powiem tak, to nie jest zrobione przy szyba, to nie jest zrobione specjalnie. Tutaj idzie po cztery, jak widać. To nie było robione e, specjalnie, to jest kompletny przypadek. Raz, dwa, trzy, o to jest pięć akurat, ale nie powiedziałem, że cztery. To jest kompletny przypadek, że tutaj tak idealnie równo przeszło. Ja sobie stwierdziłem, postawiłem sobie pochodnie, stwierdziłem, to będzie na tej wysokości. I tak idę. Ja, mam na, ja myślałem, że to będzie dłuższe, po pierwsze. Po drugie myślałem, że to po prostu najpierw przejdę w tą stronę, tak w lewo, a później po prostu pójdzie prosto i będzie brzydko, ale się okazało, że jest idealnie. Więc tak. Tutaj co jeszcze? Tutaj robiłem sobie po prostu takie pomieszczenie, żeby właśnie przychodzić różnymi tunelami. Tutaj będę robił kolejny. I to będę musiał przenieść. Co do tego to jeszcze tylko jeden zwój osoby zrobiłem. A co i nic więcej. Więc magii nie za bardzo jest. Co do kopalni.
Kopalnię mam. O, a jak miałbym nie mieć? Tam się trochę kopałem, po prostu jaskinie i tak dalej. Zwykłe, normalne rzeczy. Co do tego? Enchant. Jak widać, poziom magii potrzebny dwunasty. Dlatego nie mogę z tego korzystać. I nie mogę jeszcze wbić. Na razie mamy, jak widać, dziewiąty. I tam już przygotowałem miejsce. Zresztą było widać wcześniej. Gnom. No, dobra. Też to przygotowałem i tak. Jest już, to sobie zostawię. Później rozbójnicy. O, to akurat będzie, będzie ładnie pokazane na screenach. Dosłownie pokonam jednego, jednych, pojawi się drudzy, później trzeci. To kompletnie mnie zszokowało, że tak często się pojawiają. I tak, zanim przejdę do następnych rzeczy, jeszcze dwa punkty mam. To jeszcze przedstawię tutaj. A, bo zapomniałem. Tutaj powiększyłem jeszcze, poza tym, że to mam farmę, tutaj powiększyłem to. Zmieniłem także tutaj bloki. Tutaj bloków było za dużo i nie miałem zbytnio energii, a nie chciałem już tego rozbudowywać, więc po prostu zniszczyłem. Ale także zrobiłem tutaj dodatkowe generatory. Jak widać, generator cieplny. A jako że miałem już lawę, to nie było problemu. Podłączyłem i teraz mam dosłownie bardzo dużo energii. Dosłownie marnuję ją, bo nie używam. Tutaj to później pokażę, nie pokazywałem, co się zmieniło. Czy to się coś zmieniło. Tutaj, więc tak, to tutaj dodałem sobie ten mechanizm. Mam nadzieję, że to zobaczę. A tutaj. To jest podstawowy, ja teraz mam ten, czyli ulepszony. To się po prostu używa tego. I to elektryzuje surowce, można ulepszyć kable. Ale póki co nie jest mi potrzebne ulepszenia. Dlaczego ja to potrzebowałem? Właśnie, żeby zrobić tamte bloki. I co prawda idealnie mi się wpasowało, muszę przyznać, na dwa T. Jak widać, tak się robi. Idealnie mi się wpasowało, żeby na dwa te koła zrobiłem. Jak widać, jest czerwona, później jest żółta. Tutaj jeszcze to potrzebowałem właśnie, żeby zrobić to. To jest potrzebny kompresor losowy. Jeszcze dla jednej sztab, sztab, dla jednej sztabki tego potrzebowałem. A to nie było też takie... Hmm.
Osmo, okej. To nie było też takie tanie, co prawda. Te, te stopy to ja zużyłem wszystkie, co miałem, za dwadzieścia. Na to wszystko. Jak się okazuje. Znaczy na tamte, co tam robiłem też. Na kostkę, bo kostka chyba też to miała. Kostka energetyczna na baterię, tak. Na baterię też poszło i wszystko. Chyba dorobiałem. Nie jestem pewny. Tutaj jeszcze, o właśnie, te, na razie mam trzy. To jest właśnie ten chipped. Tutaj pokażę. Tutaj widać, już się zapełniło jedno. A to jedno z tych lepszych. O, tak, tutaj jak widać można zmieniać. To jeszcze pokażę, jak tak się robi, to zmienia pojedynczo można, ale wystarczy shift kliknąć i można od razu wszystkie, jak widać. Tutaj po prostu szkło, tutaj drewno. Te okienka sobie dodałem z każdej strony, żeby patrzeć. Ale na górze nic by tu nie dawałem, tu przez chwilę łóżko miałem. Właśnie przez te gnomy. Ale nie spałem na nim, dlatego że po prostu dzień się stał, a, no, a później już te gnomy mi przeszkadzało. Ale tutaj jak widać dosyć biednie ta wieża wygląda. Tutaj zmieniłem trochę. Tego nie kopałem. Oj. Nie kopałem tego, tylko użyłem tych narzędzi. Tych. Chwila, moment. Dobra, ja się bałem, że mikrofon nie nagrywa. Okej. Użyłem tych narzędzi. To jak widać ulepszyłem sobie już jedno. Znaczy ulepszyłem, wziąłem sobie nowe. Dlaczego tu jest dwa? A to dlatego, że mam te narzędzia, jak widać. One się przydają do, jak trzeba wymienić bloki, jak tutaj. Nie będę tego zbytnio pokazywał, bo mi się już nie chce. Chcę szybko skończyć. Chciałem, chciałem szybko zrobić, spieszę się jak mogę. A widzę, że tutaj już dwadzieścia minut prawie. I tak. Tutaj to zmienimy, jak widać, tylko część tutaj z tej strony. To będę jeszcze zmieniał. Na razie póki co, tak widać, taki klasyczny Minecraft cobblestone. I tak, kolejna rzecz to tutaj e, hala. Jak widać, szybki zrobiłem. Ona będzie, to będzie hala, w której też jeszcze tunel dorobię do niej, bo nie mam. Tak jak mówiłem, że tam to będę niszczył te magiczne rzeczy. To na razie mam tylko tyle, czyli spawn, fabrykę lawy, magazyn lawy i generator póki co nieskończony. Tutaj jeszcze będę się bawił tym. To będzie do wyrzucenia póki co.
Ale jak, jak już użyję, bo no tego będę potrzebował do zrobienia tych e, płomyków, palników. I tu będzie fabryka po pierwsze nederytu, a po drugie diamentów. Dlatego potrzebuję dużo lawy. Mam nadzieję, że całkiem szybko mi pójdzie. A co do... A dlaczego diamenty? To może pokażę, bo można je zrobić w ten sposób. O, o tym mówiłem już chyba nad poprzednim sezonie. Jak tak szybko zginął, to będzie na wodę. Póki co się jeszcze nad wszystkim zastanawiam, ale jakoś to będzie. I tak, podróż. No, no tutaj tę halę już przedstawiłem, to teraz podróż. Czy moją ostatnią podróż po bambus. I znalazłem bambus. Teraz, jak widać na screenach, trochę po, połaziłem w sumie bardzo daleko. I tak, trochę, trochę miałem portali, ruin. Znalazłem te podwodne świątynie, o ile się to tak nazywa. Tam, gdzie są te strażnice, dwa razy. A także znalazłem wieże, które są z Terranity. I tam będzie chyba boss, choć pewności nie mam. Dwie takie wieże napotkałem. I także później miałem rafę kolorową, koralową, gdzie zdobyłem, gdzie znalazłem komin. To jest e, używane do wytwarzania jednego ze surowców na e, moda do broni, do broni palnej. Chyba nawet mi się uda, o właśnie, Niter Dust. Ale to właśnie wytwarza pewny komin. Polazłem trochę dalej jeszcze, w końcu pustynię znalazłem i dżunglę, później jeszcze trochę połaziłem. I póki co widzicie to wszystko i tam jest, mam nadzieję, że to szybko starczyło mi czasu na pokazanie wszystkich screenów. I tam macie jeszcze, jak daleko zeszedłem, a później się po prostu cofnąłem. Co zdobyłem, to tak, przede wszystkim ten plecak. I tutaj wszystko, co zdobyłem, to jest tutaj. Większe rzeczy sobie odpuściłem. To nie jest mapa skarbów, to jest po prostu mapa. Myślałem, że to jest mapa skarbów, jednak nie. Ale jak widać, tutaj są te szlak handlowy, to się chyba nazywa. I faktycznie będę mógł tego, z tego skorzystać kiedyś. Co do rzeczy tutaj, to sobie zdobyłem, bo mogę to rozmnażać, wiem. A to mi się przyda dla barwnika na przykład. Kaktusy, bardzo się cieszę i to, a także to. A w tym plecaku, bo chciałem zrobić, e, chciałem zrobić opening tego plecaka, ale mi nie wyszło. E, były tylko te bryłki żelaza. Mi trochę słabo.
I tak, tutaj mogę powiedzieć, że już to zrobiłem. I irydium. Co do irydium, to chciałem się pochwalić, że znalazłem je. I w sumie zrobię pauzę. Tylko że tak będzie szybciej. I tak, to mam nadzieję, że weszłem do odpowiedniego tunelu. To jest ten mój poprzedni, tak. To o tym mówiłem, o tej kopalni, tej jaskini. I ostatnio poszedłem tam. Nie trafiłem na szczęście na żadnych creeperów. I ostatnio tam wlazłem i poszukałem paru rzeczy. Znaczy poszukałem. Sprawdziłem, czy nie ma diamentów i nie było. Ale za to znalazłem coś ciekawszego. Dobra, to widzę, że jest dobrze. Na przykład są te. System czy... Nie, ja ich nie miałem jeszcze na tym świecie. Ale i tak zakopię. Jak widać, nie ma nic więcej. Ok. Iridium. Czy tak to się nazywa? I D. Nie, nie, nie przeczytam tego. Ale dobra, tutaj jest tak. I zastanawiam się, czy tu na pewno diamentowy. Chociaż o ile pamiętam, jak robiłem testy, to faktycznie diamentowe wiertło to zdobywały. Więc sobie sprawdzę. Chociaż czekaj. Użyję tego. I jak widać nie. Będę potrzebował te, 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 jak to się nazywał, netherytowych narzędzi. I nie martwię się póki co. Dobra, nie goni mnie. Czasem gonią. I będę musiał się z tym męczyć, ale trudno. Tutaj było chyba kolejne. Hmm. Tak, jest. Kolejne, jak widać. I tak. W sumie mogę powiedzieć, że to tyle. Nie będę już narzekał. To jest może jakieś ostatnie screeny. Naprawdę dużo ich narobiłem, aż się dziwię, że jest ich aż tak dużo. O, ale miejsce. Fajnie to wygląda. Dobra, ja się wracam. Nie chcę zginąć. I tak, to ja się będę żegnał. E, trochę się wydarzyło. Hmm. Dzisiaj naprawdę sporo grałem. A właśnie, tutaj jeszcze jest to. Takie coś. Jest jakiś inny. E, ten. Ale to też nie można diamentowym. E, I netherytowym też. To będzie za słabe. Sprawdzałem już. Żeby nie było. No, to z mojej strony to tyle. Ja się żegnam i cześć.